Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie łącznie do wygrania dwa tysiące złotych z moim kodem, także trzeba płacić minimum dwadzieścia jeden złotych, żeby mieć szansę na oba te skinki, a są to rękawiczki Crimson Web i Bayonet Knight, także myślę, że całkiem spoko, bo dwa skinki po tysiąc złotych. No i czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. No jest to dla tych, co wspierają mój kod po prostu. Wiecie, to jest taki dodatek, płacicie sobie na przykład sto złotych, wygrywacie jakąś kostkę, jeszcze macie szansę na jednego z tych dwóch skinków, więc myślę, że całkiem spoko, bo tu jest łącznie dwa koła, także naprawdę spoko. Minimum dwadzieścia jeden złotych wpłaty, żeby mieć szansę na oba te skinki, ale czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Na stronie jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego na stronie macie free case'y, co dwadzieścia cztery godziny każdy z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie. Także otwórzmy sobie tutaj za legenda. Jest to darmowa kostka co dwadzieścia cztery godziny dla mnie, bo to jest gwarantowana kostka lub rękawiczki, więc myślę, że całkiem spoko. Oprócz tego macie nagrody za poziomy, za każdy level macie tutaj kaskę, więc myślę, że całkiem spoko. Poza tym na stronie jest evencik, w evenciku macie tak, macie ranking, w rankingu ten, gdzie ma więcej diamencików, ten za dane miejsce, które zajmie, otrzymuje skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest taki Huntsman Knife Doppler Ruby za siedem tysięcy siedemset prawie, więc naprawdę grubo. No jest tu wiele kos, wiele rękawiczek, wiele skinków, także myślę, że całkiem, całkiem warto, całkiem spoko jest to. Tutaj mamy kaktusy, także klasycznie ustrzelimy sobie jeden na mistrzu i dostajemy Galila za siedemdziesiąt siedem złotych, więc nie jakoś wybitnie, ale jest ok. Zawsze to jest za free, bo te diamenciki się zdobywa poprzez otwieranie po prostu. No i jeszcze macie marketplace, w którym możecie sobie za diamenciki kupić czy to skrzyneczki, czy balans, czy nawet skinki na stronie, więc myślę, że całkiem spoko. No i te skinki co możecie wypłacić oczywiście, więc naprawdę przyjemnie. No i dobra, dziś robimy najdroższą bitwę na stronie. Najdroższą bitwę na stronie, tak naprawdę, w sensie no najdroższa to by była, jakbym dał pięćdziesiąt tych skrzynek, ale po prostu pięćdziesiąt najdroższych skrzynek, także od tej skrzynki sobie lecimy. No i oczywiście będzie to potężna bitwa, bo łączna wartość tych skrzynek, tak patrzyłem, to jest sto trzydzieści tysięcy około. Ale oczywiście no to nie, nie zrobimy tak, no bo <laughs> no nie mamy takiego budżetu, ale zobaczycie, zobaczycie co mam w planach, e, bo ostatnio polubiłem bardzo ten tryb borrow, także w nim sobie oczywiście zrobimy tą bitwę. E, pyk, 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 pyk. A można zrobić dwa na dwa tryb borrow? Bo mnie to bardzo ciekawi. Można, okej. Zrobimy dwa na dwa tryb borrow i chcemy z tego otrzymać... Mm, ile, ile damy radę? piętnaście nie damy rady, ale czternaście. Ile mamy? No nie, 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 nie. Dobra, to zróbmy sobie, że otrzymamy z tego dwanaście procent. Myślę, że tak całkiem spoko, za szesnaście koła taka bitwa. Jak ktoś nie wie, na czym to polega tryb borrow, to to jest taki tryb pożyczki. Ja płacę za tą bitwę szesnaście tysięcy, a normalnie zapłaciłbym sto czterdzieści czy tam sto trzydzieści, no ale otrzymam z wygranej dwanaście procent, o ile wygramy. Także myślę, że całkiem spoko jest to opcja, jak ktoś chce sobie te droższe skrzynki pootwierać. Także pyk, robimy dwa na dwa, T T bez żadnych underdogów, no i lecimy. pięćdziesiąt skrzynek, będzie to długi odcinek, myślę, bo aż pięćdziesiąt skrzyneczek, A teraz zaczynamy bitwę. No i zaczyna się źle, bo tutaj bot Bati dostaje tą y, koronkę, czyli dobry skin gwarantowany jakby z tego. E, no i dostał sobie szkieletona, a tutaj jeszcze Doppler le leci. No tu będą naprawdę grube rzeczy leciały, przynajmniej mam taką nadzieję. Tylko że mam nadzieję, że też że dla nas, a nie dla przeciwników, jak to ma miejsce obecnie. No te dwie ostatnie skrzynki się nie popisały. Mm, a i oni mają kolejną koronkę. I mają Talona albo Slaughtera, albo Dopplera. No Slaughter, super, super, super się zaczyna ta bitwa ogólnie. Mamy osiem koła straty. Okej, ale tutaj podobnie, bo oni tak dostali Falchiona. A W P Lightning Strike, spoko. Lekko się przybliżamy. pięć koła straty mamy jakoś. Okej, teraz mamy koronkę ze skrzynki za osiemset złotych. Tu mogą być pandorki nawet. Ale jest Flip Knife Gamma Doppler. No ale dobra. Ciągle, ciągle się zbliżamy. Tutaj po Flip Knife dostaliśmy. No tutaj nic ciekawego, ale my cokolwiek dostaliśmy, oni po osiem złotych. Skrzynka za dziewięćset złotych, no i im daje lepiej zdecydowanie. No i teraz przekraczamy pułap tysiąca złotych i teraz wszystkie skrzynki będą powyżej tysiaka. Więc no tu, tutaj już się zaczyna zabawa i zabawa się zaczyna, ale dla naszych przeciwników. Bo u nas jest, no jest lipa, no nie oszukujmy się, jest lipa. Ale spoko, spoko. Jest to do odkucia, bo oczywiście na końcu są skrzynki po nawet dziesięć tysięcy. Także zobaczymy. Stiletto, pięknie, jeszcze Glock za dwójkę, okej. No i sto złotych straty niecałe. No już troszkę więcej, ale dobra, przybliżyliśmy się bardzo do nich, no to już wszystko jest close. Także, także liczymy, że uda nam się to wygrać. Dwie stówki straty i Butterfly Tiger Tooth pięknie za dziesięć koła. Spoko. Nie, nie wiem, czy jest póki co dobrze, tak się... A W P Prince, no teraz jest dobrze, myślę. Nie wiem, ile tej bitwy za nami, w sensie cenowo, ale no bitwa ogólnie sto czterdzieści koła kosztuje, także no jeszcze tu się powinno dużo wydarzyć. No zresztą większość tych skrzynek jest w trybie, w trybie Joker, czyli wszystkie skiny w tej skrzynce są na równym procencie, ale no, no tam, tam pokładam największą nadzieję. Tutaj wajsiki, ale w ogóle mamy przewagę ponad dwudziestu koła obecnie, także naprawdę się odbiliśmy. To jest piękno takich bitew, że wiecie, możecie przegrywać całą bitwę, a potem boom. Potem boom i, i prowadzicie i jest, jest pięknie, tak? Ale pięknie będzie oczywiście, jeśli doprowadzimy to prowadzenie do końca. Doprowadzimy prowadzenie. No super, super, super się wypowiadam. <laughs> Ale dobra. No póki co te ostatnie skrzynki nie dały dosłownie nic ciekawego i dalej się to nie zmienia.
E, tylko nas troszkę gonią, ale i tak mamy dwadzieścia koła przewagi. Tutaj jest ten Gamma Doppler, znaczy co? Ruby. Ruby oczywiście Doppler. E, sześć i pół koła dla nich. No nic ciekawego nam nie leci w ostatnim, w ostatnich skrzynkach, chociaż tutaj jest Karambit Tiger Tooth. To już w ogóle skrzynki po ponad dwa i pół koła. No i nam nic pierwsza nie daje. Ale tutaj już grubo, grubo, grubo. Omegi. Aha, dostaliśmy wszyscy taki sam zestaw. Okej. Okay. Glock Fade, okej, spoczko, spoczko. Przekroczyliśmy pułap trzech tysięcy, oni dostają dwie M dziewięć po dziesięć koła i nas dogonili. cztery koła, no patrzcie, jak to w ogóle, jak to się zmienia. No i teraz już nas przegonili. Jak to się wszystko zmienia, to jest powalone. No tutaj nic ciekawego. Cztery koła przekraczamy. I trafiamy Gamma Dopplera Butterfly'a i Talona Fade'a, no i znowu prowadzimy. Ej, już sto piętnaście koła. No tu jest potencjał. No to jak ze skrzynki za cztery koła leci teraz taki syf, no to <laughs> jednak może nie być potencjału, ale nie no. Koronka tutaj, okej, tu może być coś naprawdę mocnego. Pandory? A, tylko Pandory. Ile? dwadzieścia? dwadzieścia cztery. No i jest super, jest super. Hol na lewo, dwadzieścia dwa koła. I znowu nas doganiają. Hej, tu już się naprawdę robi grubo. Naprawdę się robi grubo. Nomad Fade dla nich. Przekroczyliśmy pięć koła, pięć osiemset właściwie od razu i dwie M dziewięć i tracimy prowadzenie? Nie, okej. Mieliśmy trochę więcej. siedem koła różnicy. A U G za ile? Za trójkę tylko w słabym stanie. sześć i pół koła skrzynka i oni trafiają emeczkę drogą, ale w słabym stanie, okej, ale no musi coś zacząć lecieć, ty, bo to najdroższe skrzynki. Pandorki, super, za dwadzieścia trzy koła znowu. I trzy skrzynki. A W P Prince, ale oni lepiej, bo oni i A W P Hydra i Szkieletona. Dwie skrzynki, dwadzieścia koła różnicy. Dragon Lora, Dragon Lora, trzydzieści jeden koła. I ostatnia skrzynka, no tego już się nie da przegrać. No tego już się nie da przegrać. Jeszcze trafiamy koronkę. Jaka tu będzie pula? Jaka tu będzie pula? A W P Gungnir. czterdzieści koła. Dziękuję serdecznie. Zgarnęliśmy po dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no ja troszkę mniej, bo miałem dwanaście procent w tym, ale trzydzieści koła. Wydałem na tą bitwę szesnaście. No powiem wam tak, powiem wam tak, naprawdę gruby odcinek. Pół miliona w bitwie. No pół miliona w bitwie było. Ja cię, słuchaj, ja nie wiem, co mam powiedzieć. No ja wygrałem z tego trzydzieści koła, nie pół miliona. Gdybym wygrał pół miliona, to pewnie żebym leciał na wakacje. No ale i tak jest fajnie, i tak jest fajnie. Mam nadzieję, że wam też fajnie oddaję z moim kodem kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Wszystkie niki w opisie, łapkę w górę, subik z dzwonkiem. Oczywiście widzimy się jutro. Pamiętajcie, że macie dwa koła do wygrania. No i co? Elo!